Siemka, z tej strony Kaylee Midnight. Bardzo Was przepraszam, że nie ma obrazka ani nic takiego, ale po prostu za bardzo nie mam opcji takiego czegoś zrobić i robię ten filmik na szybko. Więc tak, cztery tygodnie temu ogłosiłam, że jest konkurs dla mnie dla, na outro i tak, mm, miałam ten filmik o tym, że mam konkurs zrobić już dawno temu, dokładnie około trzy tygodnie temu, no ale wyszło jak wyszło. Ale dowiedzieliście się o tym, najwyraźniej, jeżeli ten filmik zostanie w ogóle kiedykolwiek upubliczniony. Więc tak, ym, dla mnie konkurs, w sensie jest konkurs na zrobienie dla mnie outra. Powiem tak, nie wiem, lubię kolor czerwony, fioletowy, różowy i niebieski. Jeżeli ktoś jest ciekawy, outro może być śmieszkowe, bo ja lubię śmieszkowe outra. Na przykład może być y, z Madzią Gessler, może być, chociaż to bardziej się na intro by nadawało, to intro z Kuchennych Rewolucji. Nie wiem, wymyślcie, co tam sobie chcecie. Yy, ogólnie z tego outra, które bardzo Wam się spodobało, to z misiem uszatkiem, to będę z niego korzystać, ale no, chcę też mieć jakieś na poważnie outro. Yy, a poza tym, no, outro chciałabym, aby zawierało takie, że odnośnik do moich filmów i do mojego kanału, albo tylko do filmów, oraz żeby mogła tam wyświetlić fanarty w miarę. Jeżeli nie będzie takiego miejsca, to spoko, okej, bo już kilka osób takie rzeczy już zrobiło to outro dla mnie te cztery tygodnie temu, ale teraz proszę, aby kto ma zrobić, to żeby zrobił, żeby było miejsce na fanarty przede wszystkim i fajnie by też było, jakby było miejsce na odnośnik do mojego kanału, żeby mnie zasubskrybować i do nowego filmu, ale nie, nie musi tak być, spokojnie. Najważniejsze, prosiłabym o miejsce na fanarty. Ogólnie nie wiem, ile jeszcze będzie miejsc, zależy, ile będzie ładnych prac. Jeżeli będzie na przykład cztery albo pięć ładnych prac, które naprawdę chciałabym docenić, to będzie pięć miejsc. Jeżeli będą tylko dwie prace, które będą mi się super podobać, to będą trzy miejsca, żeby było tak ładnie liczbowo. Ale no wiecie, nie wiem, ile jeszcze będzie miejsc. Yy, główną nagrodą dla wszystkich ludzi, którzy yy, jakby wezmą, yy, wezmą w tym udział i wygrają któreś z miejsc, pierwsze, drugie, trzecie, czy tam jeszcze dalej, jak tam będzie, yy, będzie wystąpienie u mnie na odcinku yy, w serii Gadanko o niczym. Yy, ta seria będzie, tak jak mówi nazwa serii, gadankiem o niczym. I właśnie kolejność nagrywania z tymi osobami będzie w takiej kolejności, jakiej wygrały, czyli pierwsze miejsce będzie miało jako pierwsze, będzie pierwszym odcinkiem, drugie miejsce będzie no, dru- osoba, która zajęła drugie miejsce, będzie w drugim odcinku i tak dalej, i tak dalej. Tak poza tym każda z osób dostanie lajka ode mnie pod najnowszym filmem, subskrypcję, takie malutkie rzeczy. Wydaje mi się, że też wyróżnię je gdzieś tam na społeczności i tak dalej. A jakieś takie odróżnienie od innych to wydaje mi się, że może zrobię dla kogoś edita, chociaż moje edity to nie jest jakieś super ładne dzieło czy coś. Nie wiem. Wydaje mi się, że po prostu napiszę do tych osób gdzieś tam na Messengerze, na Discordzie, co by chciały dostać. Do każdej z tych osób napiszę, czy chciałaby na przykład, nie wiem. Wydaje mi się, że po prostu coś tam może jeszcze wymyślę, jakie będą nagrody, ale przede wszystkim główną nagrodą będzie właśnie wystąpienie w odcinku. Zachęcam Was do wzięcia udziału w tym konkursie, a przede wszystkim hashtag do tego, w sensie czas macie, nie wiem, do maja, do początku maja, a hashtag, pod jaki musicie to dać, to hashtag outro dla płotki. I proszę nie zrobić błędów. I to chyba na tyle. Bajo, wszystkie, yy, wszystkie zasady będziecie mieli w opisie, nagrody i tak dalej.